Jak zarobić końcówkę antenową na przewód antenowy, czyli tak zwaną eFkę. F-ka to taka końcówka z gwintem w środku. Ta część przychodzi na przewód, ta wystaje. I po co nam ten gwint? Żeby przymocować inne końcówki, na przykład gniazdo, które możemy sobie tutaj dokręcić, albo jakiś trójnik lub jakiekolwiek inne złączki. Do tego zadania potrzebny będzie Ci tylko nóż. Na początek zaznaczasz, ile przewodu potrzebujesz odizolować, żeby cały wszedł w tulejkę. Następnie nacinasz izolację, ale robisz to z wyczuciem, żeby nie przeciąć ekranu pod spodem. Teraz widzisz tutaj ekran, siateczkę małych drucików i folijkę, którą należy nawinąć na izolację. Następnie zostaje Ci wewnętrzna izolacja, która izoluje drut, który w środku. Ją teraz też trzeba obciąć. Tak przygotowany przewód gotowy jest do tego, żeby założyć na niego eFkę. Robimy to poprzez nakręcanie. Tak przygotowany przewód może już posłużyć, żeby do niego dołączyć jakieś końcówki. Drut wkładamy w otwór, nakręcamy na gwint. I to już wszystko. Jeżeli filmik był Ci pomocny, to daj łapkę w górę i suba.